Cześć, dzień dobry, Bartek z tej strony. Powiedzcie mi, czy jestem jakiś dziwny, czy tylko mi to wygląda z przodu jak Panda Cross. Jest to coś innego, jest to Toyota, dokładnie Toyota Sienta, również produkt wyłącznie na rynek lokalny, niedostępny u nas. Samochód jakby nie było troszkę tańszy, troszkę słabiej wykończony, są tutaj tekstylia, a nie skóra. Nawet kierownica jest plastikowa, a nie obszywana, no ale jakby to nie było, samochód bardziej budżetowy, rodzinny, troszkę obudowany tak jak Panda Cross, z tą różnicą, że z hybrydową technologią Toyoty, no i w bardziej vanowym, a przynajmniej większym rozmiarze z drzwiami odsuwanymi do boku, właśnie przez to, że tutaj różnie jest z tym parkowaniem. Ciekawa propozycja, nie ma co ukrywać. Ja nie byłbym fanem, ale na pewno dla niejednego Japończyka warta rozważenia, no bo trochę tego tu jeździ. Ode mnie to tyle i do następnego. Heja!